Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Pamiętaj o Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie Twoje ścieżki. Księga Przysłów, 3 rozdział, 5 i 6 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Wieczny Boże, najważniejsze w moim istnieniu jest to, że Ty jesteś stale ze mną i dbasz o mnie. Jestem Ci wdzięczna, że nie ogranicza Cię czas ani miejsce i że Twoja obecność przy mnie jest wieczną obietnicą. Mam więc dobry powód, by mierzyć się z przyszłością spokojnie, ufając, że Ty już tam jesteś. Twoje słowo zapewnia mnie, że gdy zrobię olbrzymi krok w wieczność, Ty będziesz już na mnie czekał w niebie. Ponieważ moja przyszłość jest w Twoich rękach, nie muszę się martwić o jutro. Zawsze, gdy zaczynam odczuwać niepokój, pomóż mi usłyszeć, jak mówisz: moje dziecko, nie martw się. Panie, chcę przeżyć ten dzień w obfitości, zobaczyć wszystko, co jest do zobaczenia, zrobić wszystko, co jest do zrobienia. Zamiast dać się rozpraszać przyszłym troskom, spróbuję powierzyć je Tobie. Każdy dzień jest wspaniałym darem od Ciebie. Wyznaję jednak, że trudno mi żyć wyłącznie dniem dzisiejszym. Często moja chęć życia w obfitości wylewa się poza linię czasu i zahacza o jutrzejsze zmartwienia albo o przeszłe żale. Jeżeli marnuję moją cenną energię w ten sposób, przeskakuję przez ten dzień, zamiast żyć nim w pełni. Jednak kiedy skupiam się na Twojej obecności w czasie teraźniejszym, mogę iść pewnie i żyć energicznie. W Twoje cenne imię, Jezu. Amen.